Witam w trzeciej części. Przypominam, że jest z nami Maciej Wyszyński, dyrektor zarządzający Socjomantic i Adam Siedlecki, Novem Group. Adam, powiedz proszę, jak wygląda proces rezerwacji w systemie, o którym rozmawiamy.
Jeżeli chodzi o uruchomienie kampanii dynamicznego retargetingu, oczywiście pierwszym, najważniejszym etapem jest spotkanie z klientem. Musimy razem usiąść do stołu, zastanowić się, jakie są te potrzeby, jakie są cele do osiągnięcia i wówczas dobieramy właściwe narzędzia, które możemy zastosować. Jeżeli chodzi konkretnie o dynamiczny retargeting, całość uruchomienia takiej kampanii reklamowej powstaje w okresie maksimum 10 dni. Wydawać to się może dużo, ale już zaraz powiem, z czego to wynika. Po pierwsze, klient jest zobowiązany do implementacji kodów iFrame na swoich podstronach, dzięki którym my możemy właśnie segmentować tych użytkowników odwiedzających serwis. Najczęściej odbywa to się na 4 do 5 podstron, strona główna, kategoria, podkategoria, strony, koszyk zakupowy, wreszcie strona podziękowań. Jest to pierwszy etap, to jest właśnie ta implementacja kodów. Następny krok, klient również musi wyeksportować pliki XML, dzięki którym system będzie mógł generować spersonalizowane banery reklamowe. To znaczy każda dana oferta w sklepie, czy niezależnie co to jest, ma pewne swoje składowe. To jest zdjęcie, to jest opis, to jest cena, to jest jakieś ID. My musimy te dane otrzymać, żeby na tej podstawie móc później wyświetlić spersonalizowaną reklamę.
Jak duży jest zbiór tego typu danych? Czy to są ogromne...
No, to mogą być dziesiątki tysięcy, tak, produktów w zależności od zasobności oferty klienta. Następnie w ciągu kilku dni przygotowujemy kilka podstawowych layoutów banerów. Chodzi tu bardziej o szablony animacji i layoutów banerów, na których później właśnie rotowane są oferty klienta i jest tworzony ten baner. W następnej kolejności klient najczęściej akceptuje te pomysły i w zasadzie można tę kampanię uruchamiać.
Aha. I tutaj mówimy przede wszystkim o klientach typu e-commerce.
E-commerce, turystyka, linie lotnicze to są tacy najbardziej domyślni klienci dla dynamicznego retargetingu. Niemniej jednak szukamy też ścieżek i dróg, jak to narzędzie, które wierzymy, że jest świetne, jak można też zaimplementować na użytek innych klientów z innych branży i żeby oni też mogli mieć korzyści związane z retargetingiem.
Jasne. Maćku, może Ciebie teraz zapytam, jak rozwijała się ta branża, od czego to się zaczęło, dlaczego przede wszystkim e-commerce, jak to wygląda w przypadku innych segmentów?
Więc zacznę może jeszcze krótko nawiązując do tematu. Generalnie RTB, czy Real Time Bidding, można też stosować dla kampanii zasięgowych. Także retargeting jest jednym zastosowaniem, ale też kampanie zasięgowe można kupować właśnie w modelu aukcyjnym, co też jest bardzo ciekawą opcją dla wielu, wielu reklamodawców, którzy właśnie wizerunkowo chcą się pokazać. Skąd to się wzięło? Wzięło się z Stanów Zjednoczonych, cały pomysł z giełdy amerykańskiej, gdzie tam tak zwane high frequency traders kupują i sprzedają aukcje w czasie rzeczywistym, w mikrosekundach już, my działamy w milisekundach, więc nieco wolniej. Także będziemy dążyć pewnie do tego właśnie świata giełdowego. Natomiast tam się to urodziło. Przyszło to do właśnie internetowego marketingu, gdzie teraz właśnie w modelu aukcyjnym skutecznie można kupować i sprzedawać właśnie powierzchnię za cenę rynkową. Czyli tutaj właśnie eliminuje się ten faktor właśnie, który Adam Smith właśnie opisał w swoim właśnie teorii niewidzialnej ręki.
Jasne. Bardzo dziękuję Wam za wyczerpujące odpowiedzi. Niezwykle ciekawy temat. Myślę, że będziemy go rozwijali. A wszystkim na dzisiaj dziękuję.
Dzięki.
Dziękujemy.
Dzięki.